No, włączyłam. No zobaczcie. Normalnie komedia z tą pogodą. Czy to nie jest komedia? Zobaczcie. No komedia. Jakby nie było, no to jest po prostu komedia. Pogoda czternastego lutego, a mamy, mamy czternasty luty, a pogoda jest jak w styczniu. Wyobraźcie sobie to. Czy to nie jest komedyjne? No przecież tego nie grali normalnie w żadnym kinie. Żeby taką pogodę mieć. Już czerwony kinol mój. Mm. Tu macie co oglądać. Czerwony kinol. Dobra, kończę, bo mi ręce chcą odpaść zimna.